O krok od tragedii. Niektórzy chyba sami życzą sobie śmierci. No bo jak inaczej nazwać to, co zrobiła ta pani w czerwonym w Toruniu? Tramwaj nadjeżdża, dzwoni ile sił, a rzeczona kamikadze najpierw lekko się zatrzymuje, by potem przebiec tuż przed samym składem. Mogło się wydawać, że takie akcje są domeną młodych ludzi. Marzenie ściętej głowy, jak widać. No, niech mi ktoś wyjaśni, jak można zrobić coś takiego. No, o czym trzeba było myśleć, czy też jak pokazały przykłady w kilku innych sytuacji w naszym programie, jak bardzo trzeba nie myśleć. Na dziś w programie W Akcji to wszystko. Oczywiście nasz adres niezmiennie jest do Państwa dyspozycji. My widzimy się jutro o dwudziestej trzeciej trzydzieści. Dobrej, bezpiecznej nocy.